Jedna kamera siedem kilogramów.
No dla mnie szkoła teatralna była potwornie trudna, a potem już było trochę coraz lepiej.
Ale co, słyszałaś przykre rzeczy?
No też, dużo.
Ale jakie na przykład?
No różne.
Ale że co? No co można usłyszeć w szkole teatralnej?
No różne.
Bo na przykład ja, ja na przykład ja raczej, raczej nie czytam tych komentarzy, bo po pierwsze czytam te wiadomości prywatne, co ktoś do mnie pisze, to czytam.
Tak, to się nie ma co tym karmić.
Ale tak z tym, a na przykład moja matka czyta i mówi do mnie, a tam wiesz, taki facet to ci pisze, że gruba jesteś.
Mhm.
A ja zawsze mówię, zawsze Lidka to powtarzam. Jedna kamera siedem kilogramów. Tu są trzy kamery, to ty se pomnóż.
<laughs> Tak kocham.
Ja jestem taka, proszę państwa.
Bardzo mi się podoba. To prawda.
Po prostu pół człowieka, nie ma mnie prawie. To, że państwo mnie widzicie, to jest efekt soczewki.
Ja soczewki mam.
No, <laughs> no to dokładnie.
No, <laughs>
Rolka to za mało. Na cały Moontalk wpadaj do telewizji Active Family albo oglądaj nas na platformie Wodilla.